Nie lękajcie się, mówi Pan. Nie lękajcie się, bo ja jestem z wami. Ja jestem z wami, mimo tego, że odsuwają się od was pasterze, mimo tego, że rząd okazuje się nierządny, to ja jestem. Ja jestem i pragnę być z wami w waszych sercach, pragnę z wami być każdego dnia. Takie wołanie, takie przekonanie Pan wlewa mi głęboko w serce. Ja jestem z tobą. To wołanie do każdego z nas, każdego, kto słucha teraz tego nagrania. Po to, by się przestać lękać, by się odwrócić od tego, czym nas karmią, a karmią nas obłudą, nieprawdą, zaciemniając obraz realny sytuacji, pokazując nam pewne migawki zdarzeń i odsuwając od prawdziwego oglądu tego, co się naprawdę dzieje. Dlatego drugą rzecz, którą Pan mi wlewa serce, to dwa słowa: rozwaga i przezorność. Bądź rozważny i bądź przezorny. Bądź rozważny w tym, czym się karmisz, czym się karmisz każdego dnia, na co zwracasz uwagę, co wpływa przez twoje uszy, przez twoje oczy, czym się karmi twoje serce. I bądź przezorny. Bądź przezorny w wyborach. Bądź przezorny w wyborach dotyczących twojego zdrowia i życia. Bądź mądry. Modlę się, by Pan obdarzył ciebie duchem mądrości, duchem rozwagi, byś umiał rozeznać, co jest na ciebie naprawdę dobre. Czy eksperyment medyczny przyniesie ci tak naprawdę zdrowie? Głęboko jestem przekonany, że wprost przeciwnie. Na dowód tego zamieszczam pod spodem pewne filmiki, które pomogą ci zrozumieć, dlaczego tak myślę. A moje myślenie jest oparte o wieloletnie studiowanie Pisma Świętego i osobistą relację na Słowie Pana, który wlewa w moje serce. Pan mówi: bądź rozważny i bądź przezorny, zanim cokolwiek przyjmiesz do swojego organizmu, bo to, co przyjmiesz, zmieni ciebie, może ciebie zmienić i wpłynąć negatywnie. Rozsądź sam w swoim sercu to, co mówię, i nie opieraj się na moich słowach, bo to jest moje subiektywne odczucie, subiektywne doświadczenie. Ale zacznij rozglądać się, zacznij czytać uważnie, uważnie przeglądaj artykuły i zobacz, ile w nich sprzeczności, ile w nich szaleństwa, napędzania się.
Rząd pracuje nad społecznym zapotrzebowaniem, jak to zapowiedział, na właśnie te specyfiki medyczne. I to społeczne zapotrzebowanie jest poparte, zobacz, gwiazdami telewizji, mediami, które reklamują namiętnie. Natomiast nie ma żadnego zapewnienia, a wprost przeciwnie, jak przyjmiesz ten specyfik, to wcale nie znaczy, że będziesz mógł chodzić bez maseczki. Wprost przeciwnie. Wprost przeciwnie, będziesz musiał przyjąć kolejny i kolejny i nigdy nie ma gwarancji, w każdym razie jest to bardzo nieostre, że będziesz mógł ją ściągnąć. Czy to ma sens? Czy to jest rozsądne? Czy to jest rozważne? <laughs> Nie, bo tu nie o rozsądek i nie o rozwagę chodzi. I stąd ten dzisiejszy materiał, trochę inny. Jest to wołanie w głębi mego serca do ciebie, byś zaczął myśleć po Bożemu, byś prosił Pana o ducha mądrości, ducha rozeznania, ale nie szedł impulsywnie. Nie idź nigdzie impulsywnie, bo ten impuls może cię zaprowadzić na skraj przepaści, a gdy już wpadniesz tam, będzie ci naprawdę trudno się z niej wydostać. Wprost przeciwnie, gdy czujesz takie spychanie, zaciśniętą pętlę na szyi, czujesz, że musisz tak koniecznie iść, brać udział w eksperymencie lub w innych rzeczach, które przyjdą z czasem, których będzie, myślę, że więcej, zastanów się i zapytaj swojego Ojca Niebieskiego, bo On ma na to odpowiedź. Zapytaj, zapytaj, znajdziesz ją w ciszy swego serca, więc żeby tą ciszę, zobacz, uzyskać, musisz wyłączyć media, przestać się karmić tym wszystkim, co z niego płynie, a otworzyć swoje serce na wołanie Pana, który przychodzi w cichym powiewie wiatru. To jest Jego duch, Jego miłość. Gorąco Ciebie namawiam, byś zaczął odrywać się od świata obecnego, świata ułudy, a kierował spojrzenie do wewnątrz, ku własnej intuicji, własnym odczuciom, byś sięgnął po Pismo Święte i po słowa proroków, którzy wiele lat temu mówili o tym, co nastąpi. Jesteśmy jednością. Każdy z nas, każdy sąsiad, każdy Polak jest bratem dla Polaka. Nie pozwól, proszę, by cokolwiek, jakakolwiek dezinformacja zwracała ciebie przeciwko swojemu bratu, przeciwko swojej siostrze. Nie pozwól, by kierowała tobą nienawiść, niechęć, bo to ma głębszą podszewkę. To jest podszyte celowym działaniem właśnie do tego, by nas różnić, by nas jątrzyć. Podczas gdy tak naprawdę w ciszy nocnych posiedzeń od zeszłego roku podsuwane są gotowe rozwiązania w postaci rozporządzeń i innych aktów, tak naprawdę szkodliwych dla naszego narodu, dla nas samych. Zastanów się więc, zanim wyjdziesz na ulicę przeciwko własnemu bratu.
Raczej podaj mu rękę. Podaj mu rękę, bo on może też nie wiedzieć, może być zaślepiony, może być napędzony przez kogoś, przez coś. A jeżeli już musisz to zrobić, to proś Ojca o głębokie zrozumienie tej sprawy, proś Ojca Niebieskiego o miłosierdzie dla nas wszystkich, dla całego narodu. Módl się za Polskę, módl się za swój kraj, bo jest to miłe Bogu i głęboko wierzę, że dociera prosto do Jego tronu, a On w swoim miłosierdziu napełni nas pokojem i miłością, da nam wszystko, czego potrzebujemy. Potrzebujemy osobiście, ale też jako naród. I wówczas, nakarmieni miłością Pana, zaopatrzeni we wszelkie łaski, które są dostępne tylko w Nim, spadną nam łuski z oczu i zobaczymy, że zaprawdę Król jest nagi. Król jest nagi i wszystko, co robi, jest po prostu śmieszne.